I'd like to interview each of you about your relationship with Marvelous Man.
Chcę pomówić o waszych relacjach z Marvelous Manem.
Interview or interrogate?
Pomówić czy przesłuchać? To zależy od odpowiedzi.
That depends on your answer.
Why here and not the Citadel of Justice?
Dlaczego tutaj, a nie w Cytadeli?
The Citadel of Justice is an active crime scene right now.
Cytadela to w tej chwili miejsce zbrodni. Może
Maybe we need a new base camp?
The majority of this planet is covered in water.
potrzebujemy nowej bazy. Większość planety pokrywa woda.
Makes sense to have an underwater base.
Warto zbudować ją pod wodą.
No.
Nie.
Why not?
Czemu? Bo to głupie.
Because that's stupid. We'll continue to meet here until this investigation is terminated.
Do czasu zakończenia śledztwa będziemy spotykać się tutaj.
One more thing.
Jeszcze jedno.
The world is struggling.
Świat pogrążył się w chaosie.
They trusted Marvelous Man.
Ludzie ufali Marvelous Manowi.
He was loved because of his humanity.
Kochali go za człowieczeństwo.
We need to show the world that we have that.
Musimy pokazać światu, że mamy je w sobie.
I've updated all your mission briefings.
Zaktualizowałem wasze odprawy.
Go!
Ruszajcie.
I don't like repeating myself.
Nie lubię się powtarzać.
Him being gone doesn't make you automatically in charge.
Jego śmierć nie czyni cię przywódcą.